Dzisiaj postanowiłem bawić się w chowanego i jest tam na spawnie kilku szukających. No i jak widzicie, będą musieli mnie znaleźć. Troszeczkę latają. No ale na razie jestem w safe spocie, tu nic nie mogą mi zrobić, ale na, będę musiał teraz wyjść. I zobaczymy sobie, czy dojdę do statku, żeby mnie nie zauważyli. No to zobaczymy, czy w ogóle dojdę do statku, żeby nie zauważyli. To jest niby prosta droga, ale moim zdaniem będzie trzeba będzie na przykład nawet tam naokoło jechać. Więc drodzy widzowie, myślę, że to jest ten moment. Łapka w górę, subskrypcja. No i zaczynamy. Yy, dobra, ale tu nie miało być wchodzonego. O co chodzi? Okej, ale nie, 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 nie szukamy tutaj w safe spocie moim, tylko szukamy gdziekolwiek indziej. Pamiętajcie, nie wchodzimy tutaj. To jest mój safe spot. <laughs> Dobra, bo widzę, że chyba się rozpędzili i nie słyszeli, że to jest mój safe spot. Dobra, okej. Chyba mnie tak szybko nie znajdą teraz. No najgorsze jest to, że oni wiedzą, gdzie już zaczynam. Okej. No widzieli domek, to nie wszystko wiedzieli. To teraz tak, jak tu zacząć? Yy, safe spot mam w ogóle... Mogę sobie w safe spocie jeszcze na pewno się rozejrzeć. Yy, dookoła. Musimy to sprawdzić. Coś tu jeszcze jest. Dobra, czy oni gdzieś tu się chowają? Prawdopodobnie gdzieś tu są. A, tu są, widzicie? Oni wiedzą, oni wiedzą, oni wiedzą. No ale to nie stójcie tak przed safe spotem moim. <laughs> Nie no. Szukajcie mnie po całej mapie, a może już mnie tu nie ma nawet. Yy, dobra, musimy sobie przygotować na pewno rzeczy, które nam się przydadzą. Yy, to teraz tak. Jak coś, to jest mój safe spot, to nic mi nie zrobisz. <laughs> Musisz szukać mnie gdzie indziej, jak wyjdę z niego, jak coś. Więc wyjdź stąd i szukaj gdzie indziej. Nie, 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 nie ma tak. Nie wyjmiesz mnie stąd. <laughs> Dobra, widzę, że kombinują na wszystkie sposoby, żeby mnie stąd wyjąć, ale nie, musimy zrobić kilka rzeczy, które na pewno mi się tu przydadzą. I to są te rzeczy. Dobra, oni na razie wszyscy tu se latają, więc jest luz taki. Dobra, widzicie? Oni zupełnie nie wiedzą. Okej, tylko tak. Yy, jeszcze... Muszę będzie... Kurczę, mam wszystko po polsku. <laughs> Teraz. Yy... Chodzimy tu. Yy... Jest luz, bo nie wiedzą, gdzie ja jestem. Jest luz, jest luz, jest luz. Jestem za ladą, za śmietnikiem, więc jest luz, że mogę na przykład to zrobić teraz. Yy... Musiałem teraz tylko tak, teraz tak, czy tam coś jest? Nie widzę tam nikogo. Dobra, to chyba będzie ten czas. O kurcz, ale zaryzykowałem. Dobra. To był straszny ryzyk fizyk. O kurczę.
Dobra, tu jestem w miarę bezpieczny. Oni nadal nie wiedzą, gdzie ja jestem. Nadal nie wiedzą, gdzie jestem. O kurczę, tam huśtawka się bujała. Dobra. Musimy lecieć tu. Dobra. Ja nie wierzę. Szybko, szybko, szybko. O, połóż się, połóż się, połóż się. Nie, połóż się. Jejku, dobra. Yy, to jest tutaj zaraz gorsze dostać się do statku, ale oni nie szukają, oni mnie szukają. A co, dalej mnie szukacie w moim safe spocie, czy nie? <laughs> Dobra, jak gdzieś ich nie słyszycie, widzowie, tylko oni słyszą nieraz moje komendy, które im podpowiadam, co i jak, żeby też troszeczkę yy, im trudnić. Okej. Także podlecę sobie do góry. Dobra, teraz ułatwię sobie jeszcze bardziej. Dobra. To jest straszny ryzyk fizyk lecieć tędy. W ogóle to, co ja odwaliłem tutaj, to jest straszniutki. Tutaj. O kurczę, dobra. Wiem chyba, co zrobić. Widzowie, patrzcie to. Dobra, dobra, dobra. No kurczę, połóż się, połóż się, dobra. Gdzie oni są? Gdzie oni są? Wiem, że jeden był w szpitalu, mnie szukał. Oni nie znają mojego celu, więc luz jest taki, że... No nie. Dobra, jestem na dachu. E, tu. Nie, nie widział mnie, nie widział mnie, nie widział mnie. Nie widział mnie, dobra, nie widział mnie. Uff, uff, uff. Jestem na tyle bezpieczny, że zupełnie mnie nie widać. Dobra, musimy teraz poobserwować sobie dookoła wszystko. Tu mamy kolesia jeżdżącego samochodem. Tu jest motor. Dobra. Krąży, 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 krąży. Oni nie wiedzą, że muszę dojść do statku. Dobra. Do, Okej, jeden przy moim tej spocie jeszcze. Oni już widzą, że mnie nie ma w tej spocie. Już na pewno przeorali cały domek, ale zobaczymy. Jeżeli ktoś jeszcze będzie w domku, to go zamkniemy. Okej. Ma szansę. Ja nie wierzę. Mam nadzieję, że mnie nie widzieli. Dobra, szybciutko. Nawet jak mnie widzieli, to to będzie jedyna szansa. Dobra. O. Dobra. O, to jest ta kryjówka tutaj. Dobra, ta kryjówka jeszcze jako tako jest tutaj możliwa. To teraz tak, w bank dookoła lecieć? Nie, najlepiej było tędy polecieć.
Oni mnie nie widzą, dobra. Dobra, dobra, dobra. Po, połóż się i oni mnie tu nie widzą, nie, tu nie widzą, dobra. Nie. Wow, czemu ja wcześniej... Widział mnie, nie widział mnie. Nie widział mnie. Nie widział mnie. Co jest? Nie widział mnie. Jeszcze czołg tam lata! On mnie nie widział, on mnie nie widział. Na pewno mnie nie widział, bo tak to by tu spojrzał. Nie, mu musiał chyba skręcać, musiał chyba skręcać. Czołg, proszę, odjedź czołg, on będzie mnie widział, jak biegnę. Muszę lecieć tam, muszę lecieć tam, przez ulicę, to jest najgorsze, co może być, dobra? Dobra. Dosuwaj, mały! Dobra, nie widzieli mnie. O, jestem bezpieczny, jestem bezpieczny, jestem bezpieczny, w drzewie. W drzewie jestem bezpieczny. O kurczę, mam nadzieję, że mnie nie widzieli, jak przebiegałem. Okej. Dobra, lecimy. Tu. Drzewo, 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 drzewo. Dobra, żeby sobie utrudnić, nie żeby... O, dobra, na razie nie utrudnić. Chciałem powiedzieć, że, że mój cel to jest statek, jak to, żeby się dostać. Ale kurczę, jak ja się teraz dostanę tam na statek? Dobra, wiem co zrobię. Wiem co zrobię. Nie ma ich, nie ma ich. Dobra. Wchodzimy. Miejmy tylko nadzieję, że na przykład nie będą wiedzieli. Mi akurat gdy wchodzę. Dobra. Szybko. <laughs> O nie! O nie! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Dobra. Pójdę tak. O, tu, pod tym, pod tym. Dobra. Yy, chciałbym wam podpowiedzieć, że moim celem jest statek. Nie mówiłem wam tego na początku, ale moim statek jest statek na wodzie. Muszę się tam dostać. Więc no, może już tam jestem, a może nie. No pilnujcie, moim celem jest statek. Dopiero teraz wam to mówię troszeczkę opóźnionym tempem. Okej, oni już będą musieli, będą go pilnować, czy nie? Teraz zobaczymy. Ale teraz jak chcecie mnie złapać, to musicie złapać mnie w wózek i wygrywacie. I musicie mnie do wózka złapać albo do czegoś innego, co łapie do siebie. Dobra, okej. Zmienione trochę zasady, ale żeby było ciekawiej. Ale ja im w ogóle nie dam możliwości wejścia na wózek. Okej, oni mnie teraz szukają. Oni mnie teraz szukają. Ja się... Okej, jest kolejna osoba. Tutaj. Tutaj są, widzicie?
No, tu, tu pilnują, patrzcie jak pilnują w statku. Jedna, druga, trzecia, czwarta i oni muszą mnie wziąć na wózek. <laughs> A ja robię, widzowie, tak. To jest to. Klacz. <laughs> O, dobra, lecimy. To jest to, co oni się nie spodziewają. Że nie dadzą rady mnie wziąć na wózek. Nie dadzą rady. <laughs> Cześć, tutaj wszystkim ja koledzy. Dobra, i to, to jest najlepsze moim zdaniem. Coś, żeby dostać się na statek. Bo wiadomo, musiałem z tamtego domku tu wszędzie mnie szukali. No i co? Jest już, to już koniec to jest. Tylko ląduję teraz na stateczku. Co? Widzicie mnie? Nie widzicie mnie. Chyba jeszcze mnie nie widzą nawet. Cześć! Dobra, będziemy zaraz mieli to gotowe. Już jest tak bardzo mało. Oni mnie chyba nadal nie widzą. Dobra, oni mnie chyba jeszcze nie widzą. Oni chyba mnie jeszcze nie widzą w ogóle, że lecę na ten statek. To już jest tak blisko, zobaczcie. Nie chcę dawać skok, bo wylecę. A muszę być bezpieczny. Muszę być bezpieczny. Mała podpowiedź dla was. Spójrzcie, spójrzcie w powietrze. <laughs> Bardziej wszyscy się zatrzymali, patrzę w powietrze. O, ta, pa, wszyscy wchodzą, no nie. Dobra, muszę być w tej spocie szybciej niż oni. Dobra. <laughs> O, próbuję mnie złapać. O, tam czołg jeszcze jedzie. Ale ja już ląduję na, sa na samolocie. Ja już ląduję na statku. Jestem nie do pokonania. Dobra, musimy to tylko dokończyć. Proszę, żeby jeszcze trafić tylko, to jest najważniejszy moment. Bo trafię za dziesięć, dziewięć. O nie, nie, oni jeszcze chcą mnie złapać przed wylądowaniem. Jak mnie złapią przed wylądowaniem, to będzie przegrana. Może, że wpadnę do tej dziurki i szybko na dół usiądę i nie dadzą rady. Tak, muszę wpaść do tej dziury. Muszę wpaść do tej dziury. O kurczę. Mnie złapią przed wylądowaniem albo na tej dziurze. Dobra, udaję, że wlatuję tu, udaję, że wlatuję tu i wlecę w ostatnim momencie na, na materacę. Dobra, tam przed. Dobra, nie mogą mnie złapać w powietrze, nie mogą mnie złapać w powietrze, nie mogą złapać mnie w powietrze, nie zmo- to jest, to jest ryzyk fizyk. Dobra. To jest najgorsze, że oni już tu czekają. Dobra. O nie. Dobra.
Nie! Nie! Dobra, udało się, udało się, zrobiłem to. <laughs> O, poszli na dół, a ja usiadłem. O nie, udało się, nie złapali mnie. Nie złapali mnie jeszcze w powietrzu. Udało się usiąść, jestem bezpieczny na statku, już mi nic nie zrobią. No niestety, wykorzystałem możliwości latania, gdzie nie mieli oni w ogóle dostępu, póki by tam nie weszli. Więc udało się, a ty, drogi widzu, zostaw subskrypcję, łapkę w górę. Na razie do kolejnego odcinka!